Cześć, witajcie, Maciej z tej strony. Zapraszam Was na kolejną wyprawę. Idziemy w nieznane. W sumie to znane. Idziemy w stronę orzełkowego lasu. Ostatnio robiłem początek. Teraz może wyjdę w środek. Zobaczymy. Zobaczymy, gdzie mnie nogi poniosą. Ten las jest dosyć duży, więc że tak powiem, jest gdzie łazić. No zobaczymy. Coś wymyślę. Do zobaczonka. Trzymajcie się. A, jeszcze jedna rzecz. Miałem wam powiedzieć o pogodzie, ale akurat weszłem w kawałek lasu, ale zaraz trafimy, zaraz to dogram na wolnej przestrzeni. No i dobra, mała dogrywka. Zobaczcie na to. Za mną bardzo ładne niebo, może minimalnie za chmurkami, ale dlatego właśnie dzisiaj wyszedłem. Jutro ma być ponad 30 stopni. Dzisiaj jest 25, więc z tego względu mówię 5 stopni mniej. Opłaca się wyjść. Mniej się człowiek spoci, mniej się zmęczy. Można coś fajnego upolować. Dobra, widzimy się na miejscu. Narka. No to co, ja już ubrany. Odpalam tylko wykrywacz. Jestem przygotowany już i co? Idziemy w teren. Zapraszam. I wiecie co? I chyba coś mam. Coś jest tutaj. Ha. Mam monetkę, wydaje mi się, że to jest 5 grosików, a już mi wypadło. Oczywiście, czemu monety wypadają? Temu, kto je znajdzie. Tak, druga RP. To poznaję po orzełku z tyłu. A to jest 5 grosików. Haha, piękne. 5 groszy międzywojnie. No i cudownie. Dołek, bardzo ładny sygnał. Jaki zaraz wam powiem. No nawet... Czekajcie, już wam. 41, 42. No i co? I wpada 5 grosików. Haha. Lecimy dalej. No i pięknie, patrzcie na to. Niedaleko tej monety, bo moneta była gdzieś tutaj. Dokładnie, tutaj. Za tym drzewem. A parę metrów dalej dołek. Taki sygnał nie za ciekawy, ale kopnę. I calusieńki guzik, widzę całe z uszkiem. Kompletny guziczek. <laughs> Mam kolejnego guziczka do kolekcji. Superowo. No to nic, to jadę dalej. Na razie.
Dobra, wiecie co? Mam tutaj bardzo ładny sygnał. Muszę sobie gdzieś położyć kamerkę i zobaczyć, cóż to jest. Dajcie mi chwilę. Już to namierzamy. Ale już jest gdzieś blisko. Kurde, powiem wam. Nie wiem, co to jest. Tu jest korzeń. Tu jest korzeń, a tu już prawie dotykam tego przedmiotu, ale nie mogę go wyciągnąć. Dobra, mam. Mam w ręce. I mam kolejny guzik. <laughs> Mam kolejny guzik dosłownie kawałeczek dalej. Dobra, patrzcie na to. Drugi guziczek. <laughs> Zobaczcie na to. Tu był jeden i tam dosłownie jak ta gałązka, to troszeczkę powyżej, widzicie to rozkopane? To mój dołek, więc dosłownie 2-3 metry dalej. Kolejny sygnał. No i co? I piękny guziol. <laughs> Oczywiście z koroną. A ten nie ma łóżka, widzę. Ten nie ma łóżka, tamten był kompletny. Ale mamy koło siebie dwa guziczki i monetkę. Super. Lecimy dalej. A teraz powiem wam tak. Tutaj wykopałem jednego orzełka. Orzełka. Guzika z orzełkiem oczywiście. Orzełka dzisiaj jeszcze mi się nie udało. Może jeszcze jest to przede mną. A tutaj mam kolejny sygnał. Dobra. Jak wykopię, dam wam znać. Także trójkąt, bo tam był jeden orzełek. Guzik z orzełkiem. Tutaj był drugi guzik z orzełkiem. A tutaj mamy trzeci sygnał. Zobaczymy, co to jest. Lecimy. Dobra. To już wiemy, co wyszło. Wyszła łuska. Ale zawsze to łuska. Niestety, kurde, nie umiem odczytać, co na niej pisze i na ile jest podzielona. Wydaje mi się, że jest podzielona na 4 albo na 3. Nie jestem pewien. Przeczytam. Na pewno dostaniecie info. Co to za łuska i kto ją wyprodukował. Lecimy dalej. Nie zakopywałem tego dołka, bo miałem jeszcze jeden sygnał. No i oczywiście, że jest jeszcze jeden sygnał.
A tym razem... Cóż to jest? Jest coś dziwnego. To nie jest guzik. To jest guzik. To jest guzik, ale ten z tego starego typu. Ale chyba dostał ode mnie? A, chyba nie. Chociaż może dostał. Ale wydaje mi się, że to jest ten guzik tego starego typu. Tak, to jest ten guzik tego starego typu. No to pięknie. Czyli dwa guziki. Ten jest trzeci i łuska w jednym. A co jakbym wam powiedział, że w tym dołku, w którym wykopałem już trzy przedmioty, jest jeszcze czwarty? Bo tak jest. Tutaj gdzieś. Dobra. Lecimy, kopiemy i wydobywamy. Za chwilkę się odezwę. Dobra. A, sorry, bo mnie chyba lekko nie widzicie. No to mamy coś. Tak ładnie. Coś tu jest. Zaraz spróbujemy to wyciągnąć. Dobra, mam to. I to jest kolejny guzior. To jest kolejny guzior. <laughs> Ja pierdzielę. W jednym dołku trzy guziki, w tym dwa z orzełkiem. No, ale te guziki są takie wymęczone. Ten jest skrzywiony i na pewno nie zrobiłem tego ja. Także kolejny guziczek z orzełkiem. <laughs> Pięknie. Dobra, mamy to. Zobaczcie na to. Guziczek jest. Korona jest orzełek. Lecimy dalej. Może jeszcze będzie w tym dołku jakiś przedmiot. Owady mnie tu zjedzą, ale nic wam nie chcę mówić, ale mam piąty sygnał. Z tego samego dołka tu jest jeszcze szósty, ale to jest stalówka jakaś. Oczywiście też ją wykopię. Ale tutaj jest sygnał.
Tutaj jest sygnał na guziczka. No i mam guziczka. Patrzcie, kolejny majtkowiec, ale znowu inny. Tamten był dwudziurkowy, ten jest czterodziurkowy. No dobra, coś tutaj było dużego, skoro jest tyle guzików. Dobra, kopiemy w takim razie ten sygnał. Oż ty cholerko. Coś mnie chciało zjeść. Kopiemy ten sygnał stalowy. No i lecimy dalej. Jakbym powiedział wam, że jest jeszcze szósty sygnał. I to kolorowy. Stalówki jeszcze nie kopałem. Ale tutaj jest kolejny sygnał. Zobaczcie, tu jest kawałek jakiejś, nie wiem, butelki czy czegokolwiek innego. Jak dorwę ten sygnał, odezwę się. No to powiem wam, ten stalowy przedmiot to scyzoryk. Czyli siódmy albo szósty przedmiot, zgubiłem się sam. Policzę to jeszcze raz, ale znalazłem w tym samym dołku. Zobaczcie, jak jest teren rozkopany. Znalazłem scyzoryk i ten scyzoryk na pewno pochodzi z jednego depozytu, czyli te guziki, ta łuska i plus to. To było jedno miejsce, to widać, bo one są w jednym miejscu położone. One nie są obok siebie, one są po prostu złożone jeden koło drugiego, więc niemożliwe, żeby nie były z tego samego okresu. No scyzoryk piękny. <laughs> No piękny fant. Szukam dalej w tym samym miejscu. Lecimy. A jak wam powiem, że tu jest jeszcze jeden przedmiot, to mi uwierzycie, że to wszystko z tego samego dołka? <laughs> Mam jakiś depozycik. Ach, guziczek. Ale też taki majtkowiec. Ale jest. <laughs> Wszystko z jednego dołka. Więc tu musiało być coś zawinięte, jakieś, nie wiem, ubranie czy cokolwiek innego. Bo były co? Dwa czy trzy guziki. Dwa te majtkowce, jeden ten mały, łuska i scyzoryk. Więc to ewidentnie było po prostu wszystko w jednym miejscu. No to super. Znalazłem depozycik fajnych przedmiotów. Dobra. Szukam dalej, bo tu jeszcze pewnie coś będzie. Do usłyszenia. Patrzcie na to. Przeglądam jeszcze raz tą dziurę. I tutaj mam sygnał 45, 50, 39. Jest taki łamany sygnał, ale na pewno w kolorze. Coś o, nie widać niestety przez tą folię, ale czekajcie, może mi się uda tak. O, o, zobaczcie. Coś tutaj jeszcze jest. Dobra, siadamy, kopiemy. Siadamy, kopiemy.
Coś mamy. I co mamy? Siódmy przedmiot, guziczek. 4 dziurki. 4 dziurki, kolejny guziczek. Więc ewidentnie coś tu musiało być. Czy jakaś koszula, czy cokolwiek innego. Bo są po niej ślady. Dobra. Lecimy dalej. I co? Żeby było grubiej, to w tym dołku już nic nie ma. Ale nie przejmujcie się tym, bo tutaj, dosłownie gdzie trzymam cewkę teraz, tutaj jest bardzo ładny sygnalik 33, 32. Wygląda na guziora. Dobra, kopnę i się odezwę. Dobra, zobaczcie na to. To jest ta moja dziura wykopana. Dzisiejszy chyba tytuł filmu będzie jasny, czyli wypad jednego dołka. Bo tak naprawdę <laughs> większość przedmiotów oprócz dwóch, które dzisiaj znalazłem na tą chwilę, pochodzą właśnie z tego dołka. Także całkiem grubo znaleźć takie miejsce. A tutaj co? Tutaj mamy kolejny przedmiot, który trzeba znaleźć i jest tutaj. Dobra, patrzcie na to. Kolejny guzior. Czyli znowu. Ajajaj. Znowu ten cztero. Czyli tych już znalazłem chyba 4 sztuki. Więc ewidentnie musiał być jakiś tutaj ubiór, bo jest tego za dużo, jak na jedno miejsce. Także coś musiało być, nie wiem, owinięte w jakąś koszulę, w jakieś ubranie. Bo był ten scyzoryk, była łuska i 3 guziki z orzełkiem, no i chyba 4 takie guziczki. Ten tak jakby miał jedną dziurkę nie wybitą do końca, bo widzę, że tu jest ślad, ale jest nie do końca wybita. Także owady mnie zjadają żywcem, ale nie przejmuję się tym, bo dzisiaj jest fantastyczny wypad. Dobra, szukamy w tym samym miejscu. Jak coś, odzywam się dalej. Nie uwierzycie. Tutaj był ten guzik z 4 dziurkami. A tutaj mam kolejny dołek. A tu mam wykopany przedmiot. Czy wykopany? No. Na pewno jest podjęty. Gdzie on jest, jak jest?
O, coś tu mamy. A tu mam jeden grosik, żeby było prościej. Ale jaja. Tak to wygląda. Tak, jeden grosik. Zobaczcie na to. Tu jest jeden grosik w międzywojnie. Więc taki depozyt, w którym było wszystko. Bo była tak łuska, był guzik, był guzik wojskowy, był scyzoryk i był pieniążek. Więc wszystko w jednym miejscu. Niesamowite. Niesamowite. Bo to wszystko jest z jednego miejsca. Ewidentnie. To nie jest, że tak powiem, zostawione czy cokolwiek innego. To było w jednym przedmiocie. To było zdeponowane tutaj. Rewelacja. <laughs> No to pięknie. Powiem wam tak. Jest godzina 19, a ja przyszedłem tutaj o godzinie 17. Czyli kopię dwie godzinki i jest rewelacja. Dobra, szukamy dalej, kopiemy dalej, ryjemy dalej. <laughs> Rewelacja. Dobra, ja już przedmiot mam w ręce. Nie mówimy o tym robaczku, ale tutaj coś jest. O, znowu poczwórny guziczek. Także zobaczcie. Już jestem tak zmęczony, że szok. Tu jest ten główny dołek. Tam były guziki, te poczwórne. I tu jest kolejny poczwórny guziczek. Także jest tego tutaj od groma. Dobra. Sprawdzamy, kopiemy dalej. Ten dołek będzie wyczyszczony. Ale jest grubo. <laughs> No nie uwierzycie. Ale jeszcze raz przeleciałem tutaj i tutaj bardzo słaby sygnalik, taki lekki, nawet bym powiedział duszek. I wpadł jeszcze guziczek, ten malutki, podwójny. Także tutaj jakieś ubranie musiało być na 100%, bo to nie jest możliwe, żeby tutaj nie była jakaś, nie wiem, koszula, cokolwiek. Chyba koszula, no bo tyle guzików takich małych, plus jeszcze guziki od wojskowe. To ewidentnie tutaj coś takiego musiało być. Dobra, lecimy dalej. I wiecie co, no coś stalowego, nie mam pojęcia co. Już jest słabe światło, wygląda jak, nie wiem. Wygląda jak od buta, od podeszwy ten nit taki, ale niemiecki, które były, ale nie wiem, może się mylę. Wygląda jak może jakaś śrubka albo od tego scyzoryka, w każdym bądź razie jeszcze taki malutki żelazny przedmiocik wydubałem z tego samego dołka. Dobra, szukamy dalej.
Powiem wam tak, że z kolei znalazłem jeszcze jedną łuskę. Już zakopywałem i jeszcze pod drzewkiem tutaj znalazłem łuskę. A tamta łuska była prawdopodobnie nasza, bo była na niej wybite N, co oznacza Norblin, czyli naszą polską łuskę. Tutaj niestety już nie widzę, ale czekajcie, też jest NK wybita, więc też prawdopodobnie nasza polska piękna łuseczka. <laughs> Kolejną łuseczkę dorwałem z tego samego miejsca. Już zakopuję to miejsce, zobaczcie, żeby to miało rączki i nóżki. Nigdy nie zostawiam dołków, staram się wrócić teren do jak najbardziej naturalnej formy, która była tutaj przed moim kopaniem. No i co? I jeszcze wpadła łuseczka. Haha, lecimy. Takiego dołka to ja jeszcze nie miałem. Tutaj była łuska w tym miejscu, a w tym miejscu mam kolejny sygnał. Dobra, jak go wykopię, odzywam się. Patrzcie. Już mi coś pika. Lecimy. Dobra, jeszcze między korzenkami. Zobaczcie, już jest niestety kiepskie światło, bo już jest późno. Ale guziczek z czterema dziurkami. Jeszcze jeden. Z tego samego dołka. Więc jest mega po prostu. A ja już jestem tak zmęczony tym dołkiem, że szok, ale cały czas kopię, bo nie mogę od niego odejść. Trzymajcie się. Wiecie co? Zobaczcie na to. Już jest hugowate światło, ale może jeszcze coś się uda. Kolejny guzik z tego samego dołka. Cały czas dubię przy tym dołku. Rewelacja. Powiem wam, że w lesie już się robi ciemno. Ja mam pół godziny drogi, muszę się nieziemsko zaraz sprężać, żeby to dać radę, ale zobaczcie. Guzik wojskowy z tego starszego typu, ale bez tyłu. Coś ktoś przy nim kombinował, no ale jest cały guziczek, także kolejny. Zobaczcie, tam był ten dołek, który kopałem. Przeszedłem dosłownie 2-3 metry i pod drzewkiem kolejny guziczek. Dobra, uciekam, lecę dalej, na razie. Sorry, ale podsumowanie tego wszystkiego było tego trochę. Muszę zrobić w domu, bo tutaj już nie ma światła. Kompletnie, zobaczycie, widzicie sami, że jest szarówa. Już jest bez szaleństwa. Więc co? Wolę iść do domku i tam na spokojnie przemyję fanty i zrobię wam podsumowanie. A trochę tego się działo. Patrzcie, jeszcze mucha mi lata po obiektywie. No to dobra, narka. Dobra, wiecie co? Ja już muszę uciekać. Całego tego miejsca nie zbadałem, ale wiem, gdzie ono jest. Mam na nie namiary GPS-owe.
Gdyż robi się już szarówka, a ja mam jakieś pół godziny marszu przez las, więc zanim dojdę, to już będzie ciemno, więc będzie grubo. Może nie, ale już będzie taka szarówa porządna, więc mówię, nie chce mi się po nocy łazić, nie mam latarki, nie wziąłem, a w telefonie latara to główienko, więc co? Myślę, że dzisiaj był rewelacyjny dzień. Jedno miejsce rozwaliło system. Ech, na tyle przedmiotów nie nakopałem się w jednym miejscu. Ewidentnie, tam była jakaś koszula, cokolwiek innego. Wiem, że już powtarzam to 10. raz, ale po prostu coś było zawinięte. Ewidentnie, bo to niemożliwe, żeby tak w jednym miejscu to wszystko było koło siebie. Więc super. Jak się Wam podobało, łapka w górę, subskrypcja. Trzymajcie się, do następnego filmiku. Na razie.